Kiedy pani Marta przekroczyła próg klasy osiem B, w powietrzu czuć było napięcie, jakby sama szkoła próbowała ją ostrzec przed tym, co miało nadejść. Nowa, młoda nauczycielka języka polskiego nie miała pojęcia, że trafiła do klasy, której bali się nawet najstarsi pedagodzy. W osiem B panowała zasada dżungli: ten, kto okaże słabość, zostaje pożarty przez grupę. Już od pierwszego dnia uczniowie testowali każdy gest i spojrzenie nauczycieli, szukając najdrobniejszych oznak niepewności, by później z nich skorzystać. Dyrektor szkoły, pan Sobczak, ostrzegł Martę krótko, prawie szeptem: niech pani nie pokazuje strachu. Albo oni, albo pani. W jej oczach nie było jednak strachu, było coś innego. Głębokie, ukryte zdecydowanie, którego nie dało się łatwo zrozumieć. Klasa wyglądała jak arena, w ławkach siedzieli uczniowie o pustych spojrzeniach, niektórzy z bliznami, inni z zaciśniętymi pięściami i uśmiechami pełnymi pogardy. Byli tam lider grupy Gruby Krystian, chłopak o posturze zapaśnika, z ironicznym śmiechem i telefonem, którego nikt nie miał odwagi mu odebrać, jego prawa ręka Anka z niebieskimi włosami i tatuażem, który zrobił jej kuzyn w piwnicy, był też Radek geniusz zła, który znał wszystkie hasła do szkolnych komputerów i potrafił zhakować system ocen. Przed Martą zasiadło czternaście dzieciaków, ale każde z nich nosiło na sobie ślady zaniedbania, braku zaufania i wewnętrznej złości. W tej klasie nie obowiązywały żadne zasady, a każdy nowy nauczyciel odpadał szybciej niż trwała przerwa obiadowa. Poprzedni pedagog, pan Jurek, został zamknięty przez uczniów w schowku na szczotki i do dziś nie wrócił do pracy. W zeszłym semestrze osiem B miała w sumie dziewięciu nauczycieli zastępczych, żaden nie przetrwał dłużej niż trzy tygodnie. Rodzice nie chcieli niczego zgłaszać, bali się, że ich dzieci staną się kolejnym celem. W szkole panowało zmęczone milczenie, jakby wszyscy zaakceptowali, że osiem B to stracony oddział, ale Marta nie była taka jak inni. Miała coś, czego nie dało się nauczyć na uniwersytecie ani znaleźć w podręcznikach pedagogiki. Miała doświadczenie. Nie takie jak w klasie, takie z życia. Przez kilka lat pracowała w ośrodku wychowawczym, gdzie uczniowie nie tylko rzucali papierkami, ale i krzesłami. Nauczyła się czytać ludzi, wiedziała, że ci, którzy krzyczą najgłośniej, często boją się najmocniej. Jej wejście do klasy było spokojne, niemal teatralne. Nie podniosła głosu, nie stanęła za biurkiem. Po prostu usiadła na ławce przy oknie i czekała. I wtedy coś się wydarzyło, klasa zamilkła. Cisza była niepokojąca. Uczniowie nie wiedzieli, jak zareagować. Gruby Krystian pierwszy się otrząsnął i rzucił: ej, pani, pani się zgubiła? Przedszkole piętro wyżej. Śmiech rozbrzmiał po klasie jak fala, ale Marta nie zareagowała. Spojrzała na niego uważnie, a potem uśmiechnęła się. Uśmiech był cichy, pełen ironii, ale niezłośliwy.
Jakby widziała to wszystko już wiele razy. To wytrąciło Krystiana z równowagi. Dobra, gramy w grę, mruknął do reszty i zrozumieli. Gra się zaczęła. Ale nie wiedzieli jeszcze, że Marta zna zasady lepiej niż oni. Tego dnia nie wydarzyło się nic spektakularnego. Ale to właśnie wtedy zaczęło się najniebezpieczniejsze starcie w historii tej szkoły, wojna między klasą, która nie znała litości, a kobietą, która nie znała strachu. I nikt, dosłownie nikt, nie był gotowy na to, co miało się wydarzyć dalej. Następnego dnia Marta pojawiła się w klasie punktualnie. Ubrana prosto czarna koszula, spodnie w kant, spięte włosy. Bez makijażu. Bez zbędnych słów. Niosła jedynie cienki zeszyt i starą kredę w dłoni. Klasa osiem B miała już plan. Przez cały poprzedni wieczór na ich zamkniętej grupie czatowej Piekło dla pedagoga ustalali, co zrobią. Zacznie się od hałasu. Krystian miał głośnik Bluetooth i odtworzy muzykę z pełną mocą. Anka miała plan, by symulować napad paniki. Kacper i Wojtek mieli zacząć rzucać papierowymi kulkami, a reszta miała zadbać o to, by Marta nie mogła przeprowadzić ani jednej minuty lekcji. Ma wyjść z płaczem przed dzwonkiem, taki był cel. Taki był zawsze cel. O ósmej drzwi klasy się otworzyły i gra się zaczęła. Krystian odpalił basy, muzyka elektroniczna rozsadzała uszy. Marta nie powiedziała ani słowa. Przeszła przez klasę, przeszła obok Krystiana, wyjęła jego telefon z głośnikiem, nie szarpnęła go, nie wydarła, po prostu go dotknęła. A Krystian, bez słowa, oddał. Jakby zrobił to mimowolnie. Jakby na moment był dzieckiem, a nie królem klasy. Marta odłączyła głośnik, po czym wróciła do biurka i napisała na tablicy, kim jesteś, gdy nikt nie patrzy? Odwróciła się i spojrzała klasie prosto w oczy. Nikt się nie śmiał. Jeszcze. Więc Anka rzuciła się na ziemię, łapiąc się za serce, jęcząc głośno, że ma atak paniki. Ale Marta przykucnęła obok niej, położyła dłoń na jej barku i powiedziała, to nie panika. To strach. Ale ja nie jestem twoim wrogiem, Anka zamarła. Nikt nigdy do niej tak nie mówił. Wychowawcy krzyczeli, pielęgniarki dawali leki. A tu ktoś zrozumiał. To wybiło ją z roli. Usiadła w ławce i przez resztę lekcji milczała. Reszta klasy wciąż próbowała kulki, krzyki, pogardliwe pytania. Ale Marta odpowiadała ciszą. W pewnym momencie po prostu usiadła na parapecie i czekała. Nauczyciel, który nic nie robi? Absurd. Dzieciaki poczuły się niepewnie. No i co? Nie będzie lekcji? Rzucił Radek. Marta spojrzała na niego i odpowiedziała, nie, dopóki wszyscy nie będą gotowi, by słuchać, a nie walczyć, to zdanie zostało w klasie jak echo. Zaczęły się szepty. Czy to manipulacja? Słabość? A może siła?
Uczniowie próbowali różnych sposobów, napisali fałszywy donos do dyrektora, podmienili hasła do dziennika, zamknęli ją w klasie. Ale Marta nie tylko nie reagowała agresją, każda jej odpowiedź była jak cios w ich mechanizmy obronne. Widzieli, że niczym się nie da jej zniszczyć. A to było przerażające. Po tygodniu jedna z dziewczyn, cicha Natalia z ostatniej ławki, poprosiła Martę o rozmowę po lekcji. Powiedziała cicho, że ma w domu problemy, że czasem nie śpi, bo rodzice się kłócą. Że dlatego robiła głupie rzeczy, bo chciała, by ktoś ją zauważył. Marta jej nie pouczyła. Nie dała numeru do pedagoga. Powiedziała tylko, jesteś wystarczająco ważna, by żyć inaczej niż oni, i Natalia zapamiętała te słowa na zawsze. Ale reszta klasy jeszcze nie była gotowa. Więc przeszli do ostateczności. Pewnego dnia podłożyli jej pendrive z rzekomym materiałem do projektu. Był na nim wirus, miał zniszczyć jej laptopa i sprawić, że wszystko się zawiesi na oczach całej rady pedagogicznej. Marta podłączyła go bez lęku. A potem uśmiechnęła się. Bo nic się nie stało. W pliku nie było wirusa. Była wiadomość, nie da się cię złamać, co? Podpisał ją Radek. I wtedy stało się coś, czego nikt nie przewidział. Marta wydrukowała ten komunikat i powiesiła go na tablicy. Nie. Nie da się mnie złamać, powiedziała. Ale nie dlatego, że jestem twarda. Tylko dlatego, że nie walczę z wami. Ja was widzę. I wiem, że pod maską jesteście zupełnie inni. Te słowa nie zabrzmiały jak kazanie. Brzmiały jak prawda. Uczniowie nie wiedzieli, co robić. Ich najgorszy koszmar się ziścił: przeciwnik, którego nie da się obrazić, nie da się zastraszyć, nie da się wyprowadzić z równowagi. Który zna ich lepiej, niż oni siebie nawzajem. I tak, nieświadomie, zaczęli słuchać. Zmieniali się. Powoli. Ale nie wszyscy byli gotowi, by zaakceptować nowy porządek. Bo gdy lider traci kontrolę, robi się niebezpiecznie. A Krystian miał w zanadrzu coś jeszcze. I planował to wykorzystać już następnego dnia. Ale nie wiedział, że Marta ma dokładnie sześćdziesiąt sekund, by zmienić losy całej klasy i że wtedy wszystko się rozpadnie albo uzdrowi. Piątek, godzina siódma pięćdziesiąt osiem. Marta wchodzi do klasy jak zwykle spokojnie. Na zewnątrz pada deszcz ciężki, gęsty, wbijający się w szyby jak tysiące małych młotków. Uczniowie już są na miejscu. Nie śmieją się. Nie krzyczą. Ale coś wisi w powietrzu, atmosfera jak tuż przed burzą. Krystian siedzi przy samym oknie, z rękami założonymi na piersi, a jego oczy pełne są chłodnej determinacji. Plan jest prosty. Ostateczny.
Marta ma zniknąć. Dzisiaj. Na dobre. Gdy tylko wybije ósma, Krystian uruchomi wszystko, nagranie zmontowane z jej głosem, wyrwane z kontekstu, fałszywe cytaty, krzyki, zdania, których nigdy nie wypowiedziała, wszystko wrzucone na grupy rodziców, na forum szkolne, do lokalnych mediów. Ktoś podłożył pod jej biurko paczkę z rzekomym narkotykiem, białą mąką w woreczku strunowym. Radek zhakował szkolny monitoring, by usunąć jej alibi. Miała zostać oskarżona. Publicznie. Upokorzona. Zniszczona. I to w czasie jednej lekcji. sześćdziesiąt sekund, dokładnie tyle miało wystarczyć. Godzina ósma, dzwonek. Marta staje przy biurku i spogląda na klasę. Jej spojrzenie zatrzymuje się na Krystianie, potem na Ance, potem na Radku. W oczach ma ciszę głęboką, niepokojącą ciszę. Mówi jedno zdanie, czy jesteście gotowi? Nikt nie odpowiada. To wtedy Krystian sięga pod ławkę i uruchamia wiadomość, materiał wideo zaczyna się rozprzestrzeniać w sieci błyskawicznie. Marta patrzy na niego i uśmiecha się lekko. Zaczęliście? Pyta. Krystian unosi brwi. Marta sięga po tablet, który miała w torbie. Łączy się z projektorem. Ekran zawisa w powietrzu jak ostrze. A potem, na oczach całej klasy, odtwarza nagranie z tego samego planu. Ich planu. Jeden po drugim, wiadomości z grupy czatowej, piekło dla pedagoga, zrzuty ekranu, nagrania głosowe, nawet prywatne rozmowy z Radkiem. Marta miała wszystko. Wszystko. Ich cały plan. Kto był mózgiem? Kto podrzucił paczkę? Kto montował nagranie? Nawet screen z momentu, gdy Krystian nazwał ją łatwym celem bez jaj, wszystko. Uczniowie błedną. Radek zakrywa usta. Anka opuszcza głowę. Krystian siedzi nieruchomo, jakby ktoś odciął mu dostęp do mięśni. Marta czeka dokładnie sześćdziesiąt sekund. Po minucie zatrzymuje nagranie i mówi, a teraz moja kolej. W ciągu tej jednej minuty świat uczniów się zawalił. Ich gra została ujawniona nie tylko sobie nawzajem, ale przede wszystkim im samym. Spojrzeli na siebie jak na potwory. Właśnie zrozumieli, że ich zachowanie nie było już zabawą. To była przemoc. Planowana, metodyczna przemoc wobec osoby, która nic im nie zrobiła. A Marta nie zgłosiła tego do dyrekcji. Nie wezwała policji. Nie powiadomiła rodziców. Zamiast tego wyświetliła im własne odbicie bez filtrów, bez złudzeń. A to bolało najbardziej. Nikt nigdy ich tak nie rozebrał z iluzji. Krystian wstał. Nie powiedział nic. Po prostu wyszedł z klasy. Po raz pierwszy od lat uciekł. Bo wiedział, że przegrał. Ale nie z nauczycielką. Z samym sobą.
Marta zamilkła. Nie powiedziała nic więcej. Wróciła do tablicy i napisała: lekcja jeden, odpowiedzialność, uczniowie nie protestowali. Nie szli do dyrektora. Nikt nie próbował się tłumaczyć. Marta nie miała już wrogów, miała ludzi, którzy zaczynali rozumieć. Po raz pierwszy w historii tej klasy zapanowała cisza. Prawdziwa cisza. Na przerwie pół szkoły już mówiło o tym, co się wydarzyło w osiem B. Nauczyciele stali pod pokojem nauczycielskim i wymieniali spojrzenia, niedowierzanie mieszało się z fascynacją. Dyrektor Sobczak poprosił Martę do siebie. Chciał wiedzieć, co zrobiła. Ona tylko uśmiechnęła się i powiedziała, przestałam z nimi walczyć. Zaczęłam ich słuchać, Sobczak nie potrafił ukryć wzruszenia. Po raz pierwszy od lat ktoś wygrał z osiem B bez wojny. I wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Rodzice uczniów zaczęli dzwonić do szkoły, ale nie z pretensjami. Z podziękowaniami. Moje dziecko dziś po raz pierwszy samo zmyło naczynia, moja córka napisała mi list, mój syn się przytulił, zmiana zaczęła się nie tylko w klasie. Przeszła do domów. Do serc. Do życia. Ale historia się nie kończy. Bo każdy zwycięzca ma swoją tajemnicę. A Marta skrywała jedną, która zmieni wszystko. I miała wyjść na jaw szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Minął tydzień od tamtego poranka, który przeszedł do historii jako minuta prawdy, klasa osiem B nie była już taka sama. Coś pękło, mur zbudowany z buntu, złości i bólu zaczął się kruszyć. Uczniowie przychodzili na lekcje punktualnie. Nie było muzyki, nie było krzyków, nie było kul papierowych. Zaczęły się pojawiać pytania. Ciche, niepewne, ale prawdziwe. Jak się pisze opowiadanie z perspektywy? Dlaczego ludzie wybierają zło, kiedy mogą wybrać dobro? Czy można przeprosić, jeśli za późno? Marta odpowiadała na każde z nich. Bez osądzania. Bez pośpiechu. Bez zbędnych słów. Ale coś w niej również się zmieniło. Jej spojrzenie stało się bardziej miękkie, jakby pozwalała sobie na oddech. Nie była już sama przeciwko klasie. Teraz była ich przewodniczką. I to bolało najbardziej, że wkrótce będzie musiała odejść. W piątek, po ostatniej lekcji, Marta poprosiła klasę, by została jeszcze chwilę. Przyniosła pudełko z herbatą i termos. Usiadła z nimi w kręgu, coś, czego nikt nigdy wcześniej nie zrobił. Jest coś, o czym powinnam wam powiedzieć, zaczęła cicho. Nie jestem tylko nauczycielką, spojrzała na nich. Kilka lat temu miałam brata. Nazywał się Kamil.
Był dokładnie w waszym wieku, uczniowie zamarli. Został przeniesiony do szkoły z internatem, bo sprawiał problemy. Był jak wy zbuntowany, zamknięty, zły na cały świat. Nikt go nie słuchał. Ani rodzice, ani nauczyciele. Ani ja, jej głos zadrżał. Pewnego dnia, po kolejnej bójce, Kamil po prostu wyszedł ze szkoły. Nie wrócił. Znaleźli go po tygodniu. Samobójstwo. W klasie zapadła cisza, której nie da się opisać słowami. Marta mówiła dalej. Obiecałam sobie wtedy, że zrobię wszystko, by choć jedno dziecko poczuło się usłyszane. Nie naprawię świata. Nie cofnę tego, co się stało. Ale mogę być tym głosem, który mówi, widzisz, jesteś. Jesteś ważny, kropka. Uczniowie nie patrzyli na nią jak na nauczycielkę. Patrzyli na człowieka. Z bólem, ranami, odwagą. Anka podeszła pierwsza. Usiadła obok i wzięła ją za rękę. Potem Radek. Potem reszta. Marta nie płakała. Ale gdy gruby Krystian uklęknął obok niej i powiedział, przepraszam, wtedy jej oczy się zaszkliły. Od tego dnia wszystko się zmieniło. osiem B przestało być klasą przeklętą. Stali się symbolem odrodzenia. Zaczęli pisać wspólny projekt literacki. sześćdziesiąt sekund opisali w nim wszystko, całą przemianę, cały bunt, wszystkie błędy i drogę do naprawy. Publikacja trafiła do kuratorium, a potem do ogólnopolskiej kampanii edukacyjnej o przemocy szkolnej. O Marcji zrobiło się głośno. Dziennikarze chcieli wywiadów. Ministerstwo Edukacji wysłało zaproszenie na specjalną galę. Ale Marta odmówiła. Nie robiłam tego dla nagród, powiedziała. Zrobiłam to, bo widziałam w nich mojego brata. Pewnego dnia do szkoły przyszło oficjalne pismo. Marta została przeniesiona na wyższe stanowisko, miała uczyć młodych nauczycieli, prowadzić szkolenia. Miała opuścić szkołę. Gdy klasa osiem B się o tym dowiedziała, nie przyjęli tego. Napisali petycję. Zorganizowali zebranie rodziców. Zrobili filmik z podziękowaniami i wysłali do kuratorium. Wideo stało się wiralem. Nie możecie jej nam zabrać, mówił Radek w nagraniu. To nie jest zwykła nauczycielka. To jedyny dorosły, który nas naprawdę zobaczył. Ostatecznie Marta została. Ale nie jako zwykła nauczycielka. Została mentorką. Doradcą. Kimś, do kogo przychodzili nauczyciele z całej Polski, by uczyć się, jak mówić do serca, nie tylko do głowy. A klasa osiem B nie tylko ukończyła szkołę. Otrzymała specjalne wyróżnienie za największą przemianę edukacyjną. Krystian został wolontariuszem w fundacji pomagającej trudnej młodzieży. Anka zaczęła studiować pedagogikę.
Radek stworzył aplikację wspierającą komunikację między uczniami a nauczycielami. Na zakończeniu roku Marta powiedziała jedno zdanie, które zapadło w pamięć wszystkim. Nie jestem tutaj po to, by was zmienić. Jestem tutaj, byście odkryli, kim już jesteście. A ci, którzy jeszcze niedawno chcieli ją zniszczyć, dziś stali przed nią, wyprostowani, wzruszeni, dorośli. Gotowi, by chronić tych, którzy kiedyś byli tacy jak oni.